Konstytucja była realizacją całej filozofii politycznej Mazowieckiego, że konstytucja ma być dla wszystkich. W konstytucji musimy się porozumieć ponad podziałami politycznymi, dlatego że to jest konstytucja dla wszystkich. To nie jest konstytucja partyjna, która ma dyktować coś partyjnie i dlatego przy pisaniu tak ważnego tekstu, który ma decydować o pewnym kształcie Rzeczpospolitej, należy szukać porozumienia, należy szukać rzeczy wspólnych, a nie dzielących. No to jego upór przy forsowaniu inwokacji do konstytucji był bardzo, jego autorstwo było niezwykle, niezwykle ważne. Poszukiwanie tego, co wspólne i to w tych słowach tych preambuł, w tej preambule się bardzo mocno, to mocno wyraża. Ja rozmawiałem i obserwowałem zachowanie Tadeusza Mazowieckiego po powstaniu rządu SLD, to SLD, to PSL. I tutaj to widać byłoby bardzo wyraźnie, gdzie są granice kompromisu dla Tadeusza Mazowieckiego. Znaczy dla Tadeusza Mazowieckiego jakikolwiek pomysł wchodzenia do rządu z SLD był pomysłem nieprzekraczalnym. Znaczy było to dla niego było to właśnie zaprzeczenie własnej tożsamości. Dla niego dialog jest niezwykle ważny, dialog z przeciwnikiem także, dialog z oponentem politycznym ważny. Natomiast dla niego pójście na układ jakikolwiek układ z SLD było przekroczeniem granic własnej tożsamości. Tutaj on tutaj bardzo wyraźnie stawiał taką, tutaj bardzo wyraźną tamę stawiał. W działalności parlamentarnej moim zdaniem ogromnym sukcesem Tadeusza Mazowieckiego, takim ogromnym sukcesem tego myślenia było nie działalność parlamentarna w wolnej Polsce, działalność parlamentarna w PRL-u. Pokazanie właśnie, że można, idąc na kompromisy, że można zachować własną tożsamość i można powiedzieć w pewnym momencie no to, co jest jak gdyby symbolem to myślenia znakowego wywodzącego się od kardynała Wyszyńskiego, non possumus. I to były takie momenty, w którym Tadeusz Mazowiecki mówił non possumus. Na szczęście no, w wolnej Polsce nie trzeba mówić non possumus, trzeba właśnie budować konstytucję, co Tadeusz Mazowiecki robił i robił, znaczy jego działalność parlamentarna nie była bardzo specjalnie efektowna, ale niezwykle skuteczna.